Z Ewangelii według świętego Łukasza. Szczęśliwe łono, które cię nosiło, i piersi, które ssałeś. Lecz on powiedział: szczęśliwi są raczej ci, którzy słuchają Słowa Bożego i zachowują je. I po raz kolejny pochwalił swoją mamę, bo przecież to ona pierwsza słuchała Słowa Bożego i je wypełniała, zachowywała. I to jest ważniejsze w jej życiu niż to, że jej łono wydało Jezusa, a jej piersi karmiły Syna Bożego. Bo już w momencie, w którym usłyszała i wypełniła Słowo, stała się Matką Boga. Nie w momencie, w którym urodził się z jej ciała i karmił się z jej piersi. Jaką to wielką nadzieję daje każdemu z nas, że i ja, i ty możemy być dla Jezusa jak matka, która go zrodziła, bo szczęśliwi jesteśmy, rodząc go przez słuchanie i wypełnianie świętego Słowa. Do zobaczenia jutro.